Ze mną Filipek po konferencji. Powiedz, bardziej ci się podobała ta konferencja niż ta pierwsza? Była bardziej ciekawsza? Jak uważasz?
Ta była ciekawsza, tak uważam, bo więcej się na niej działo, były jakieś takie spiny i było więcej tematów do wyjaśnienia.
A dlaczego? Okej. Powiedz tak naprawdę, za jaką osobę uważasz Daro Lwa? Czy za osobę chorą?
Za osobę specyficznie inteligentną.
Tak jak powiedziałeś na konferencji. A co to oznacza?
Za osobę, która nie jest predestynowana do wysokich stołków w swoim życiu, które wymagają bystrości i elokwencji.
Okej. O konflikcie z Kartkim pewnie za bardzo nie chcesz się wypowiadać, tylko zostawić to pewnie prywatnie.
Raczej tak. Wydaje mi się, że w ostatnim czasie mówiłem za dużo rzeczy i zostało to też trochę źle odebrane z mojej strony, jakobym się pruł na siłę.
Bo jednak się mocno poddenerwowałeś, jak rano na Instastory właśnie wrzuciłeś.
No, tam jakby uważam w ogóle, że to, co Kartki robi, jest... Dziwię się, że on może sobie w lustro spojrzeć po tym wszystkim, co odpierdala i po tym, jak bardzo wybiela się jakby publicznie, ale zostało powiedziane o tym tak dużo, że uważam, że kolejne moje słowa nie zrobią na ludziach wrażenia, tylko po prostu niestety, stety zrobi to tragedia, do której uważam, że Kartki kiedyś doprowadzi.
Okej, powiedz, rok 2022 uważasz za spełniony muzycznie bardzo dobrze?
Bardzo dobrze nie, ale uważam, że zrobiłem i poczyniłem jakiś progres i poszło to do przodu.
Okej, ostatnie pytanie, powiedz, co będzie twoim największym atutem w sobotę w Gliwicach?
Boks.
Boks. A dlaczego akurat boks?
Bo myślę, że zawsze stawiałem duży nacisk na boks, a teraz jeszcze bardzo, bardzo dużo skupiłem się na poprawie tego boksu.
Okej, dobra, powodzenia, dzięki.
Dzięki wielkie.